Ta konferencja była zorganizowana po to, żebyśmy mogli tutaj w Unii Europejskiej przyjrzeć się temu, jak nasi przyjaciele, bo takich chyba można nazwać, walczą z tą korupcją i z tym zjawiskiem i z innymi zjawiskami negatywnymi dla praw człowieka w centralnej Azji, z naszymi doświadczeniami. Okazało się, że co prawda korupcja jest zjawiskiem uniwersalnym, ale sposoby na jej zwalczania już takie uniwersalne nie są i każde państwo musi mieć własny, unikalny sposób walczenia z ową korupcją. Okazało się również, i to było poparte też przez większość dyskutantów, że powinniśmy traktować korupcję jako jeden z elementów walki o prawa człowieka i powinna być pewna łączność między jednym a drugim zjawiskiem, że nie da się tego wyabstrahować od innych elementów budujących społeczeństwo obywatelskie i sprawnie funkcjonującą demokrację. Również ECR ma tutaj pewien własny wkład, dlatego że dla nas takie wartości jak prawa człowieka, jak demokracja nie są kwestiami pustobrzmiącymi, a walka z korupcją wydaje się instrumentem koniecznym do utrwalania tych właśnie wartości. Co prawda dzieliliśmy się tutaj własnymi doświadczeniami na temat sposobów walki z korupcją, czy w Polsce, czy na Słowacji, czy na przykład we Włoszech, ale jednak porównywanie naszych doświadczeń z doświadczeniami tych państw, czy tych społeczeństw, które za walkę z korupcją płacą czasami najwyższą cenę, no jednak czyniło nas osobami nie do końca rozumiejącymi powagę tego problemu. Fenomen korupcji jest co prawda powszechny na całym świecie, ale sposoby walki z nim już takie powszechne nie są. Tutaj należy zastosować jak najbardziej specyficzne, charakterystyczne dla danego kraju sposoby i środki. To, co również wybrzmiało na tej konferencji, to takie przekonanie, że społeczeństwa obywatelskie, czy społeczeństwa po prostu muszą mieć wolę i chęć do walki z ową korupcją, dlatego że to nie jest tylko kwestia politycznej woli, to jest również kwestia zaangażowania społeczeństwa i braku przyzwolenia przez społeczeństwa na proces korupcji. Bez tego społecznego poparcia dla inicjatywy walki z korupcją i dla faktycznej walki problem korupcji nie zniknie. To nie jest kwestia tylko polityków, ponieważ politycy bez presji społeczeństwa obywatelskiego czują się bezkarni i nigdy nie zrezygnują z uprawiania korupcji. Wobec tego element pewnej presji społecznej, oddolnej presji społecznej i niezgody na korupcję był powszechnie uważany na naszej konferencji za kluczowy.